Rutinoscorbin skraca czas trwania dolegliwości i łagodzi objawy choroby.
A co brać, żeby nie zachorować?
Również Rutinoscorbin. Zwiększa odporność, skutecznie zapobiega przeziębieniom i łagodzi objawy grypy. Rutinoscorbin. Bywaj zdrów!
Te włosy są o 70% bardziej zdrowe i lśniące. Skąd to wiem? Zmierzyłam. Sonic Comb udowadnia, że Pantene Pro V wygładza i regeneruje twoje włosy. Zmierz zdrowie swoich włosów w Centrum Pantene, m.in. w hipermarketach Real. 70% zdrowsze i bardziej lśniące włosy. Kto nie wierzy, niech zmierzy.
Faceci w czerni wracają.
Super Fantastic Extra Film?
Baby. Nie baby.
Ekstra.
Dodatki specjalne nie z tego świata. Faceci w czerni 2 od 17 stycznia na wideo i DVD w dobrych sklepach
i wypożyczalniach.
Centrum Silver to kompletny zestaw witamin i minerałów dla osób po 50 roku życia. Centrum Silver. Świetna forma na srebrne lata. Doskonały prezent na dzień babci i dziadka. Teraz w niższej cenie.
Efekty diety łatwo jest zmierzyć, ale jak zmierzyć działanie Twojego szamponu? Pantene Sonic Comb udowadnia, że dzięki Pantene Pro V włosy mogą być do 70% zdrowsze i bardziej lśniące. Formuła Pro V Intensywny Blask regeneruje strukturę włosów i wygładza je. Czuję, że moje włosy są zdrowsze i bardziej lśniące. Pantene Pro V. Pokochaj zdrowe włosy. Kto nie wierzy, niech zmierzy.
Namierzyłem rozpalony pociąg. Przyślijcie posiłki. Liczę na was. Aha.
Gorący pociąg do muzyki. Zbierz 12 promocyjnych nakrętek, a dostaniesz płytę z twoją muzyką z MTV. Wszystkie 5 w zasięgu twojej ręki.
Nie odwołałem chłopaków. Chyba spalę się ze wstydu.
Nowość! Winiary magiczny smak drobiowy. Esencja najlepszego rosołu. Już nic nie trzeba dodawać, nawet soli. Magiczny smak to więcej niż bulion.
Wyobraź sobie orzeźwiającą świeżość poranka. Tak świeże i czyste jest mleko, z którego powstaje serek Almette. Wyobraź sobie zachwycającą lekkość natury. Tak puszyście lekki jest serek Almette. Almette, stworzony przez naturę. Tak kusząco pyszny. Almette, puszysty smak natury.
Spowolnione mikrokrążenie pozbawia skórę blasku. Innowacja Vichy. Oligo 25 pobudza mikrokrążenie, by wyzwolić blask skóry. Skuteczność potwierdzona klinicznie. Oligo 25. Krem nawilżający do skóry pozbawionej blasku. Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Masz świetną czarną koszulę. To coś nowego?
Nie, wyprane w Perwollu Black Magic. Tylko on ma specjalną formułę Black Fix.
Formuła Black Fix zatrzymuje czarne i ciemne barwniki na włóknach, więc ubrania wyglądają jak nowe, nawet po wielu praniach. <gasps> Przepraszam. Perwoll Black Magic. Twoje czarne i ciemne ubrania zawsze jak nowe.
Przyszła zima, skutek zły ma przeziębienie.
Najpierw chrypka, i zwolnienie.
potem grypka Wełniany koc, wciąż dzwonią z pracy.
kłopotów moc Mądrzy tacy, każdy inny lek rodzinny ma na myśli.
Lecz wielkiego nic kolego nie wymyślisz, gdyż Polopiryna S skuteczna, szybka jest, bez wątpliwości wapniem Polopiryna S, przeziębień głosi kres.
w całości ciało wzmacnia. Łatwo się łyka,
gorączka znika i humor wraca też.
Polopiryna S. Przeziębienia kres.
Czy wiesz, co czeka cię w nowym roku? Może awansujesz, spotkasz miłość swojego życia, a może zarobisz mnóstwo pieniędzy. Zamów serwis SMS Horoskop i poznaj swoją przyszłość. Aby zamówić serwis, wyślij SMS o treści horoskop pod numer 7926. Podaj także rok, miesiąc i dzień urodzenia. To może być Twój rok.
Wystarczy pobudzić mikrokrążenie, by wyzwolić blask skóry. Oligo 25, krem nawilżający do skóry pozbawionej blasku. Vichy, zdrowie to podstawa, zacznij od skóry.
Weź energię życia w swoje ręce. Pharmaton. Witaminy, składniki mineralne i wyciąg G115 z żeńszenia aktywują metabolizm na całej linii. Pharmaton. Energia życia, którą czujesz.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Panowie, impreza Mickiewicza.
Dobra, dziękuję. Przyjąłem.
Chipsy przyszły.
Nowy Crunchips Grill Bacon.
Masz 14 miesięcy i zimowe spacery to niezastąpiony sposób, by wzmacniać twoją odporność. Chyba że pupy dotyka mokra, ziębnąca pieluszka. Dlatego Pampers jako jedyne mają warstwę Extra Dry, która izoluje siusiu od skóry. Żadne inne pieluszki nie izolują lepiej. Kiedy patrzysz na świat oczami dziecka, wiesz, jak go ulepszyć. Pampers, żeby zimowe spacery wychodziły na zdrowie. Nowy Biskent. Ciastko tak pyszne, że wszyscy chcą je mieć.
Nowy Biskent. Kruche ciasteczko o wyśmienitym smaku Bounty. Biskent i Bounty. Pyszna kombinacja.
No nie, sama sobie nie poradzę z tymi zaciekami.
To może spacerek?
A żebyś wiedział.
Nie trzeba się męczyć, bo Cilit Mleczko zwalczy brud. Z nim porządki to dziecinna igraszka, bo bez trudu usuwa zabrudzenia, kamień i rdzę. Ha, i kuchnię też dopieści. Nowy Cilit Mleczko.
Trudu usuwa kamień i rdzę. To teraz jeszcze upiecz ciasto.
Hej, czy wiecie, że Danonki mają teraz dwa kubki gratis? A 6 pysznych danonków w cenie 4! Hej, Danonki! Raz na zdrowo!
Proszę pani! Mnie tu stresuje wszystko, proszę pani. Tu może być ciszej troszkę? Ja jestem strasznie spięty.
Bukiet, ser oddycha. Trzeba go wyjąć z lodówki, żeby jednak...
Tutaj też dobrze.
Kituś, dlaczego ty mi od 7 lat nie powiedziałeś, że tatuś był alkoholikiem?
No to nieprawda.
Kasia i Tomek. Jutro o 22:25 w TVN. Kiedyś był zwykłym chłopakiem.
Ludzie mają cię dosyć. Mam tu więcej przyjaciół niż ty.
Ale nie miał szczęścia.
Nie zabijesz szeryfa.
Poświęcił życie zemście. Wciąż musi uciekać.
Znajdziesz go i powiesisz. Za mnie nic nie dadzą?
Val Kilmer w westernie Billy Kid. W niedzielę o 10:45 w TVN.
Oglądaj program Władca Pierścieni na planie dwóch wież w sobotę 25 stycznia o godzinie 12:20 w TVN i odpowiedz na pytanie, czy Frodo Baggins, główny bohater trylogii Władca Pierścieni, to hobbit, elf czy krasnolud? Wyślij SMS o treści A, B lub C pod numer 7222 do wygrania bilety na specjalny pokaz filmu Władca Pierścieni Dwie Wieże w Cinema City Plaza w Krakowie. Płyty z muzyką z filmu oraz odtwarzacz DVD Sony Picot.